Witam Was w moim trzecim odcinku z modami w plenerze. Tak, to już jest nasz, nasz trzeci odcinek z modami w plenerze i od razu muszę powiedzieć tak, yy, mam Steve'a, nawalił mi internet. No nie wiem, co się stało, nawalił mi internet teraz. To będę Steve'em chyba przez ten jeden, oby tylko ten jeden odcinek. Tak, ale no i jak nawalił mi net, nie mogłem po prostu go przejrzeć komentarze, więc postanowiłem, że tutaj coś zbuduję. Będzie tutaj fajnie. Jak już widzieliście tutaj trochę, widzicie teraz, dopiero tu trochę już zacząłem. Tak. I pomyślałem, że tutaj tak nawet fajnie, zobaczcie, taka jaskinka, sobie tak chodzicie i tak p, no nie? Moim zdaniem tak, będzie już o wiele lepiej. Tak, a i od razu muszę wam powiedzieć o wielkim szale. Yy, tak będzie się nazywał dziesiąty odcinek. Od razu opowiem, o co chodzi, a ja tymczasem zrobię łopatę i pozbieram trochę matko kilof i coś porobię. Dobrze. Yy, w tym niby wielkim... Yy, matko, co ja mówiłem? Sam teraz zapomniałem, moi mili, co ja miałem powiedzieć. Mm, a tak, w tym wielkim szale to będzie dziesiąty odcinek. Że niby tam ja mówię, że to będzie szał, ale odcinek będzie prawdopodobnie półtora godzinny. Tak, odcinek będzie prawdopodobnie półtora godzinny, więc będzie dużo do roboty, dużo będziemy robić i będzie na pewno fajnie. Ten odcinek będzie trwał ledwie dwadzieścia minut, tak? dwadzieścia minut będzie trwał, więcej niż ten. Albo nie, nie wiem, w sumie bo nie ustawiłem stopera, nie będzie mi migać. Ale będzie trwał coś około dwudziestu minut. No i co ja tu mogę wam jeszcze więcej mówić? Tak, oczywiście, bo ja tutaj będę trochę dużo budował, dużo, dużo, dużo będę budował. Więc y, po prostu teraz się wygadam i w tle puszczę muzyczkę jakąś taką fajną, rockową. Yeah, rock. Dla mnie rock wymiata. Nie wiem jak dla was. No, o, teraz opowiem wam może trochę o moim dniu, bo jak w pierwszym odcinku mówiłem, lubię opowiadać o takich właśnie, o swoich dniach i o innych, i jak mi minął i to ten, to teraz trochę opowiem o moim dniu i zaraz zaczniemy. Zobaczycie tylko, jak wykopię ten gravel, bo mnie będzie wkurzał. Tak. Mm-hmm. Wezmę dwie łopaty.
Dobra. No i dzisiaj akurat mi dzień zaczął się fajnie. Poszłem do fryzjera, jak normalnie. No każdy teraz chodzi, bo teraz jest ciepło i w ogóle. O matko, a jak wiecie, jak miło jest po prostu mieć już inną fryzurę i tak zimno w głowę. O ja nie mogę, jakie to fajne uczucie. Dla mnie to uczucie wymiata. O matko, to jest dla mnie uczucie z niebios. Tak, to jest dla mnie uczucie z niebios. Naprawdę teraz, tak, to jest dla mnie naprawdę tak miło strasznie jest. No, komu by nie było miło, yy, no wiecie, komu miło by nie było. O, jakieś odgłosy. Wy nie będziecie to słyszeć. <laughs> Uuu, to szybę można zrobić, takie fajne, schronie. Ups. No, coś tutaj będzie, poczekajcie, tu może tak. O, na razie o taki. Dobra. Na razie do... no. Uuu, no. Tak fajnie się e, odświeżyłem posz, e, po tym fryzjerze. Potem posz, poszliśmy na lody z moją siostrą. No. A kurde, tym razem nie wygrałem w Big Milka. Niestety. A właśnie, teraz trochę opowiem o kwaśnym kwaziu. Jak na razie to, co udało... Widzicie? Kwaśny kwazio wszystko psuje. Kwaśny kwazio. No, teraz mówię, kwaśny kwaziu, ty wszystko psujesz. Nawet pogodę mi zepsułeś. Uch, ty kwaśny kwaziu. Na razie to, co mam przeczytać, to negatywne e, komentarze wystawione przez kwaśnego kwazia. On to zawsze wszystko bierze na negatyw, wszystko negatywnie sobie robi. Każdemu negatywnie. Ja, ja nie interesuje mnie on. Niech on sobie robi, co tam chce. Może stawiać minusy, ciągle minusy, minusy. Ale i tak myślę, że przynajmniej mi was nie, nie odbierze. W sumie i tak do niego napisałem, bo ja nie usunę tego. Yy, napisałem co prawda w drugim odcinku, że jest idiotą. Już to cofnąłem. Już przeprosiłem go. Tak, przeprosiłem. Ale no, moi mili, no teraz yy, ja powiem prosto. On uprzykrza mi życie, on szuka każdy, w sumie, on szuka, może nie uprzykrza, ale on szuka każdego pretekstu, żeby no powiedzieć, że e, to źle, to źle, e, to źle, to źle, a i to źle, i to źle. Po prostu no, I on ciągle każdego obwinia, a tak to sam na przykład lepszego odcinka założyłby się, że pierwszy raz by nie nagrał. Może to pierwszy odcinek, że trochę za głośno. To akurat tu się z nim zgodzę, to jest prawda. No, ale resztę, do reszty to się już no, mógł, prze, przesadził mocno. Moim zdaniem przesadził. Sam by i tak lepszego nie nagrał, a kurde, wiecie. No to trochę smutno jest, no komu nie jest smutno, jak ktoś stawia słabe komentarze o nim i tak dalej, i tak dalej. No komu nie jest? I komu? Każdy człowiek ma taki charakter, że czasami smutno mu jest i tak nie ma kolesia, który jest ciągle wesoły. Tak ci życie jest ciągle wesołe. Nie istnieje taki koleś. Ja samo mogę nawet, w, ja w to wierzę, że nie istnieje ktoś taki. Nie istnieje moim zdaniem kto, że mu się powie prosto w twarz, uuu, słaby jesteś idiota, to po prostu nie zrobi mu się tak wewnętrznie trochę smutno, no. Nie ma takiego człowieka. Może, może to ukrywać perfekcyjnie, ale na pewno będzie mu smutno, no. Zawsze trzeba kogoś pocieszyć i to, i tak dalej. Jak się widzi, pomóc czy co. Ja tak staram się być pomocny w szkole i w ogóle. Teraz, yy, no pewnie Kwazio pozostawi pod tym jakiś swój komentarz, na pewno, bo nie obejdzie się bez tego. To Kwazia musi być tradycja, że wystawia negatywne komentarze. No. I co tu jeszcze? No. Chyba zaraz puścimy muzyczkę. Bo tutaj już... Ja prawie wszystko już zrobiłem to, co chciałem. A to chyba muzy- bez muzyki się obejdzie. A może i będzie muzyczka? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczę zaraz, jak mi się skończy coś do gadania, to puszczę muzykę, nie? Ro- roczkową. Tak. Puszczę taką rockową muzykę. O, tutaj trochę dobuduję. No i tak dalej. No i wiecie, tak będę budował. I tak i tak dalej, i tak dalej. Co tu będę więcej gadał? Zaraz puszczę muzykę i no i chyba zakończę z wami pogaduchę. I nic więcej, no. Tutaj jeszcze, o, może jakoś tak zrobimy. Sorry za taki nagły, jak sam pewnie słyszycie, reakcję, ale pada deszcz u mnie. Szybko pójdziemy sobie jakąś owcę na noc. Tak myślałem. Moja siostra oczywiście grała, normalnie włącz, nie w, wyłączyła. O, muzyczka. No.
Ślimak padł ofiarą wody. Jakie to smutne. A dla mnie w ogóle. <laughs> Do, dobrze. Zabijemy owce, zrobimy łóżko. A ja będę coś tam robił, no. Pozabijam trochę potworów i co? To będzie taki normalny odcinek, nic nadzwyczajnego. No. Mam nadzieję, że też podobało wam się granko na śniadanko, co sam tam właśnie zrobiłem. Mam taką wielką nadzieję, bo właśnie starałem się, żeby jak najlepiej wyszło. Ale Kwazio, tak, yy, tu teraz muszę poprzeć Kwazia. Ma rację. No, trochę nie, się nie przygotowałem do tamtego. Niestety się nie przygotowałem, no. Świerszcz tutaj, o matko, świerszcz nam śpiewa. Bo nuda, wieje nudą. Sorry, dzisiaj nie mam trochę takiego właśnie, jak zobaczyliście pewnie humoru, takim bardziej jestem niehumorzasty. Tak, to jest prawda. Dzisiaj akurat takiego humorku nawet wielkiego to ja nie mam, ale no co, postanowiłem dzisiaj nagrać odcinka. No i już powiedziałem sobie, że nagram, to nagram, no. Dzisiaj takiego humora nie ma, trochę mi gardło boli. No. Więc komentarzy nie czytałem, postanowiłem tu zamieszkać, no. Może akurat żadnych nie było, ale mam nadzieję, że jakieś były. O, się może akurat prześpię. Tak, prześpimy się. To się tutaj jak zgniemy, zrespimy. Jest jedna zaleta przynajmniej tego wszystkiego, nie? I deszcz przestanie padać. Jednak kwaśny kwazio nam sprzyja. Zjem teraz śniadanko. Mmm, ale pyszotka. Zjadłem pieczonego strusia. Świerszcz u mnie zamieszkał. Wylatuj, wylatuj. No, pa świerszczu. Uwolniłem świerszcz. Kwaśny kwasio. O, fajnie to wymyśliłem. Dopiero... O, sorry. Chciałem krzyknąć, ale mi znowu gardło nagle zabolało. Ja nie znoszę tego. Szczerze, ja strasznie nie lubię, jak mi gardło boli. To takie wkurzające dla mnie jest. Okropnie. No, powiecie, kogo by gardło nie bolało? Nie ma chyba, znowu to powiem, takiej osoby, która by już przynajmniej raz w życiu nie przeszła choroby gardło, no. Go, jej gardło by nie bolało, no. Bo mnie jak teraz słyszycie, może taka lekka chrypa albo co. Bo mam taką właśnie, ale... Albo niektórzy mogą sądzić, że yy, no... Jestem trochę chory. Matko, że jak to mogą słyszeć taki trochę normalny głos albo taki inny. Matko, skrzyni nie ma. Nie ma skrzyni, tam gdzieś została. O, O, ja wziąłem tylko wszystkie rzeczy, no. O matko, przecież było trzeba rozwalić. Dobra, co miałem mówić dalej? No. I to chyba tyle. Ja zaraz... Znaczy muzykę, bo już mi, gar mi już gardło wysiada, wiecie, tak. O matko. No, mój brat cię też nie przyszedł. Cześć. Dobra. Wiedziałem, że go nie mówić, bo wiecie, tylko długopis.
G.
No, co by tu jeszcze więcej gadać. Mi kolega pisze, mój bracie też napisze na kartce, bo wiecie. Tak, czekajcie, to teraz przeczytam. Dobra. Już wszystko załatwione, będzie już cicho, tak mam nadzieję. Dobra, owca, płaszczka, kaczka, krowa, nutka, łąka to dużo i tutaj nasza wioska, tak o ile pamiętacie. Hmm, później to się zaraz ozdobi, już to będzie ładniejsze. Będzie to już coraz bardziej przypominać kamień. Stopimy właśnie. Tu już przyniesiemy piecyk, bo po co? <clears throat> I cusiu. Muchy. O, udręka. Prawdziwa. W normalnym świecie ten... O, o, a u mnie w domu teraz tyle much lata. Bo ja mam... Latało, bo, bo teraz siatki założyliśmy, żeby nie wlatywały. A ja mam fajnie, bo na balkonie mam taki fajny, taki mały czuły, taki nie wiem, taki, taki domek, gdzie się spawny blisko i fajnie. Wiecie, taki, no coś w tym stylu, że tak właśnie nie mam pojęcia, jak wam to powiedzieć. Mm, no taki domek, jak ja, nie wiem, domek nie. O matko, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Mm, nie wiem, no nie wiem. Nie mam bladego pojęcia, jak wam to tak powiedzieć to, ale no dobra, dobra, już. No. Tutaj będzie drugie łóżko. Tak. Gdzie jest tak? To, o matko, tego nie da się topić. Tak, dobra, niech, niech to się topi. Ja jeszcze do kopię z dwa kamienia. O. Tutaj jeszcze to usuniemy. Jest, jest gites. Majonez. Dołożymy te trzy kamienia i Rozdzielę to. Gdzieś indyki chodzą. Niech se chodzą, bo mają miłe. Że ups, coś pójdzie nie tak. Dobra. Nieważne, nieważne, nieważne. Do roboty idziemy. Dobra. Zaczniemy od tamtej strony. Tutaj się postawi jakieś drzwi później, ale dobra już. Czy postawi później drewniane, czy może na początku zrobię, bo... Albo dobra, już na razie. Trzy to... Mm. Zacznę od tamtej. O. Dobra. Dirt nam się zbagował, widzieliście jak latał. I zaraz powiesimy tą pochodnię. Tak mi tu brat pokazuje, że to pochodnia. Mm, tak. Dobra. Tutaj górę zetniemy. I zrobimy to takie fajniowe, kamienne. U, moim zdaniem na razie taki domek to może być w skale. Nie wiem dlaczego, ale teraz yy, skojarzy mi się dopiero polski pingwin. Może niektórzy... Właśnie, a może niektórzy mogą myśleć, że ja niego ściągnąłem. Yy, nie, i po prostu taką jaskinię znalazłem i tak mi i sam pomysł tak wszedł yy, w, w posiadanie, wiecie. Siano może gdzieś postawimy. Dawajcie gdzieś siano postawimy. To będzie farmersko. Będzie tak farmersko. Czekajcie, może tak. O, patrzcie tak. O, i tak, wyle, i tak wyleci. No, tak na razie może stać, nie? Albo na razie jednak nie. Dobra. Na razie wystrój nie odpowiada temu. Ech, dobra. No, nie wiem już ile minut nagrywam, ale pewnie z kilka. Ale jeszcze, co ja, co mam do powiedzenia? Dobrze. A, i teraz do kwazia kwaśnego. Jeszcze na... Zaraz, bo zaraz dokończymy. Teraz, y, ty może coś widzicie? Ile? Nie, nie widać. Dobrze. Mm. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? O, dobra, teraz widzę czas już. Uff, właśnie włączyłem. No, dobra.
No, nie, bo dzisiaj akurat to było tak nagle, bo mój brat przyjechał, a ja mnie nagle tak gardło zaczęło boleć, więc trochę tam dzisiaj improwizuję bardziej z gadaniem, ale no, nie wiem, co by ja tu już chyba moje, moim zdaniem najważniejsze rzeczy powiedziałem. A, i jeszcze trochę o, o wielkim tym właśnie szale. Yy, w tym wielkim szale powie, yy, będzie już wszystko na pięknie będzie yy, już, ale słuchawek jeszcze nie będę miał. Pewnie wiele się domyśliło, że ja z kamerki robię, mam głos. No tak, taka jest prawda. Tak, to jest prawda, że ja z kamerki biorę. Yy, mam mikrofon w kamerce. Ale no, jeszcze słuchawek nie mam, mi się zepsuły. Niestety. No i musiałem kamerką nagrywać dla ciebie, dlatego tak mi było strasznie głośno słychać, jak sami słyszeliście. O matko, jak mi gardło boli. No. Co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? Pomysły mi się już wysiadają. No. A, tak, powiedziałem o tym wielkim szale. I tam już będzie muzyczka w tle, będzie już yy, że na przykład przerywki filmików, jak wcale nie stanie się coś śmiesznego, to będzie coś w tym stylu. Yy, będzie już tam, wiecie, początki zaczną się już bardziej takie entuzja, co dziesiąty odcinek będą już takie czadowe początki. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie cacy, zapięte na ostatni guzik. No. O, ale tu trafiłem prawie ten. No. Moi mili, nie wiem ile jeszcze czasu nam zostało. Nie słyszycie, a jak nie, to taka muzyczka fajna nawet leci. No. A, i wiecie, będzie tam właśnie jakaś muzyczka w tle, intro już wymyśliłem, u, i to moim będzie zdaniem, moje intro, moim zdaniem będzie czadowe. Krabina jakimś, o właśnie, od razu powiem, bo oglądałem też Krabina, już on wystawił chyba z dwa, czy jeden odcinek. Moim zdaniem na razie taki fajny odcinek może być, tylko jak ty to Krabina oglądasz, Yy, to no, mi się to te, teraz się podzielę z wami, z wszystkimi moim... Yy, mi się tak wydawało na początku, że Krabin nie wiedział, co mówić. W sumie ja też teraz nie wiem, co gadać. Nie, akurat teraz to wiem. Yy, gadam o kra- graba, gadamy o Krabinie, no nie? Ale tak na początku u niego, jak ja zaczynałem, yy, to u niego mi się wydawało, że nie wie, co gadać. Ja teraz w sumie, yy, ja na początku odcinka mojego też nie wiedziałem, co gadać. Sami przecież to słyszeliście, więc... No. O, już to będzie koniec. Znowu noc idzie, to się prześpimy i się już pewnie pożegnamy. Nie wiem, bo ja tu nie mam, nie ustawiłem se stopera, tak jak już mówiłem. Nie wiem, ile czasu w ogóle minęło, czy już dużo, czy już mało, czy ile jeszcze tam zostało. Jeżeli piętnaście minut, no to piętnaście, jeżeli dwadzieścia, to dwadzieścia. No i wiecie. No niestety, bo ja mogę sobie stoper ustawić. Następnym razem yy, Kinga przypomni mi, żeby stoper ustawić. Tak. O właśnie, teraz jak yy, może moja siostra coś pogada, bo mnie, jak wiecie, gardło trochę boli. Chcesz coś powiedzieć?
Czekolada jest dobra.
Dobra. To było bez sensu. Mm, oczekiwałem coś innego, ale skoro, po, jeżeli może nie słyszeliście, ale powtórzę po niej, oto jej wymowa. Wymówka. Ta czekoladka jest dobra.
Czekolada.
Czekolada. To ty całą tabliczkę zjadłaś?
Nie, dopiero zaczęłam.
Do, dopiero całą tabliczkę zaczęłaś.
Nie. Dopiero zaczęłam jeść czekoladę.
Czekoladę. W szafce przed Filipem. Uuu, moja... Ym... O właśnie, <laughs> zanim zakończymy, powiem wam jeszcze yy, z wczorajszego dnia. Tak, yy, moja mama, do mojej mamy przy... Yy, matko, przyjechali do nas goście, bo do mnie też nieznośny mały gość, tak, do mnie też przyjechał. I, do mo i przyjechali też goście do moich rodziców. I słuchajcie, Ma, moja mama wzięła słodycze jakieś tam dla gości, każdy, no nie? Wzięła słodycze i y, wyłożyła trochę ptasie mleczko. Została jedna, wiecie, bo tam one są z dwóch chyba części, z dwóch części, no. Bo inaczej tak nie wiem powiedzieć. No tak, z dwóch części. Jedną wyłożyła, a y, druga część została. Co zrobił mój wspaniały bracioteczny? Zeżarł całą część. No i co się stało? Moja mama przychodzi, zamierza dołożyć, patrzy, nic nie zostało. I nawet y, ptasie mleczko zostało porozwalane, leżało na podłodze. Y, wiecie, nie ptasie mleczko, tylko pudełko. No, no.
Uff. I taka to była historia z moim bratem łakomczuchem, który lubi jeść ptasie mleczko. Ja tam os osobiście wolę tofifi. Nie wiem dlaczego, ale niektórzy nie lubią orzechów. Moim zdaniem tam ja właśnie lubię w tym jedynie orzechy. No, tofifi jest dla mnie takie pyszniutkie. Ale teraz, gdy jestem letko, co mnie gardło boli, też bym zjadł. Nie ma co, też bym zjadł. Nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że ten Big Milk mi zaszkodzi <laughs> z tofi. Nie wiem, tak mi się wydaje, że on mi poważnie zaszkodził. Bo, bo matko, co, no widzicie? Szaleje. Dobrze. Ech. No. Jeden kamień trzeba wyrzucić. Tak. Dobra, jeden kamień tu wsadzimy. I później go do jeszcze jeden i już spadamy. No, patrz jaki mam refleks. Jeden. Jednak ten kamień było trzeba wyłożyć. Dobrze. To już będzie koniec, moi mili. Wyjdziemy się. Pożegnamy. No. Tutaj wyjdziemy się pożegnać. No, mam nadzieję, że przynajmniej mm, też ym, dla was podoba się ta decyzja, że jednak tutaj zamieszkałem. Bo moim zdaniem nawet, nawet nic takiego y, nie straciłem, nie? Masz, masz. Kurde, tak trudno w ciebie trafić. Jajko dałeś, dzięki. Moim zdaniem tutaj tak nawet fajnie wioska. Będzie można handlować szmaragdami i tak dalej. I, i wszystko. Tak, y, postaram się, żeby już w czwartym odcinku był nasz y, fajny skin. Jak sami wiecie, bo on był naprawdę fajny. O, dobra, niech się wykluje małe wężyki. Moim zdaniem Komandosa był fajny. A, i na, jeżeli oglądacie, to też napiszcie w komentarzach, czy podobał, podobał wam się pierwszy odcinek Granka na śniadanka. No, moim zdaniem trochę za ostro zacząłem, a i tak, tak jakby wiecie, to karabina, no niestety trochę się tak poodbijało, bo o sekundę za daleko dopasowałem to. A, zabiłem motyla. O sekundę, no niestety dopasowałem za daleko. Nie miało być tego beknięcia. Zabiłem jajko? Tego niby beknięcia, czyli odbicia głosowego. Ale niestety tak się stało i co poradzić. Oso!
Tak, tak fajnie takie odgłosy tej osy. Moim zdaniem takie są fajne. No dobra. Żegnamy się do kolejnego odcinka. Ja przez ten odcinek już wyłożę z tym, wiecie, trochę sufitu kamieniem i się już... I wtedy wyjdziemy, coś porobimy o wiele ekstremalnego. Jeżeli gardło mi nie będzie boleć. <laughs> Dobrze, do kolejnego odcinka. Żegnam was jeszcze raz. Miłych wakacji i szczęśliwego dnia. Do widzenia. Albo no, szczęśliwej nocy, matko. Dobranoc może. Tak by było lepiej, jeżeli to wieczorem oglądacie, a jak rano, no to szczęśliwego dnia, jak w południe. Wesołego obiadu. <laughs> Dobrze, żegnam was. Żegnajcie i do kolejnego odcinka. Cześć!